Dzień dobry. Ponownie się widzimy. Bardzo się znowu cieszymy z tego spotkania. To jest czwarty sezon cyklu Zdrowie pupila zaczyna się w misce i to jest odcinek drugi, który dzisiaj jest poświęcony żywieniu szczeniąt. Zadawaliście nam pytania i ja je wszystkie teraz przeczytam. Pani doktor odpowie na nie wszystkie razem. Ile razy dziennie należy karmić szczeniaka? Czy szczenie może jeść gotowane przekąski dla psów, gotowe, przepraszam, przekąski dla psów, czy lepiej ich unikać? Czy można podawać szczenięciu dla urozmaicenia jego diety? Co można mu podawać? Czy mogą to być warzywa i owoce na przykład? Jeśli tak, to jakie? Bardzo poprosimy o udzielenie nam cennych informacji.
Tak, rzeczywiście okres wzrostu szczeniąt to bardzo ważny okres w żywieniu każdego psa. Ja zawsze mówię, że czym skorupka za młodu nasiąknie, to później w wieku tym dorosłym wszystko wychodzi. Zatem odpowiednie żywienie, odpowiednie odżywienie tego młodego organizmu, optymalne, tutaj też jest ważne, żeby to odżywienie było optymalne, skutkuje później prawidłowym też funkcjonowaniem zwierzęcia w życiu dorosłym. Tutaj myślę, że wszystkie błędy żywieniowe, które popełnimy, będą bezlitosne i to na pewno w życiu dorosłym się odbije. Natomiast jak w ogóle żywić szczeniaka? No, z punktu widzenia hodowcy, bo hodowca, który te szczeniaki wykarmia jeszcze jego suka, trzeba pamiętać o tym, że ten okres laktacji u psów, u suczek trwa około 6-7 tygodni. I rzeczywiście w tym optymalnym takim czasem odstawiania szczeniąt od matki to jest 7. tydzień ich życia. Czy to oznacza, że przez całe 7 tygodni szczenię je tylko i wyłącznie mleko suki? No nie. My musimy też odpowiednio wprowadzać pokarmy, czyli pokarmy tak zwane stałe, do diety szczeniaka. Te pokarmy stałe, najlepiej jeśli są to produkty miękkie, czyli dobrze, gdyby to była na przykład karma pełnoporcjowa dla szczeniąt, karma mokra, bądź ewentualnie wybrane jakieś produkty spożywcze, którymi dokarmiamy szczeniąt, albo gotowa, taka przygotowana przez hodowcę mieszanka. Zazwyczaj jednak hodowcy wybierają karmę przemysłowe, pełnoporcjowe, ponieważ jest to dla nich wygodne. Oni mają świadomość, że w takim produkcie znajduje się odpowiednia ilość energii, odpowiednia ilość i wzajemne proporcje składników, które szczenię musi otrzymać. Taki pokarm stały wprowadzamy około drugiego, trzeciego tygodnia życia szczeniąt. Jeżeli docelowo jednak dla psów wybieramy na przykład schemat żywienia karmą suchą, to możemy podawać tą karmę suchą, którą w przyszłości wprowadzimy, ale dobrze jednak na początku ją namaczać. Możemy ją namaczać albo w wodzie i dzięki temu taki ten bardziej miękki pokarm będzie chętniej przyjmowany przez szczenięta. No i oczywiście stopniowo w każdym tygodniu zwiększamy ilość tej podawanej karmy stałej, tak aby docelowo w tym siódmym tygodniu życia szczeniąt przeszły one wyłącznie na karmę, którą będziemy stosować oczywiście w dalszym ich okresie rozwoju. Tutaj musimy znowu wziąć pod uwagę szczenięta i przyjrzeć się wielkości tego psa, bo trochę inaczej rozwijają się szczenięta, trochę inaczej rosną szczenięta ras miniaturowych i małych, a zupełnie inaczej szczenięta ras dużych i olbrzymich. Te szczenięta ras małych i miniaturowych można powiedzieć, że rosną szybciej. Zatem one wymagają bardziej skoncentrowanego pod względem energii i składników pokarmowych posiłku w porównaniu do tych szczeniąt ras dużych i olbrzymich. Czyli musimy niejako też w mniejszej porcji, no bo też mamy pewne ograniczenia pojemności przewodu pokarmowego, zmieścić więcej tych składników pokarmowych i energii. Stąd te karmy powinny być różnicowane. Jeżeli mamy szczeniaka ras małych, wybieramy produkt, który jest specjalnie przygotowany dla takiej wielkości pieska. Natomiast żywienie psów dużych i olbrzymich wymaga optymalnego, bardzo powolnego tak naprawdę rozwoju tego organizmu. Te psy niejednokrotnie rosną do drugiego roku życia w porównaniu do miniaturowych i małych, gdzie dorosłą masę ciała psy mogą nawet już osiągnąć w szóstym miesiącu ich życia. Natomiast tutaj musimy ten okres żywienia bardziej intensywny, no bo tutaj jednak w porównaniu do dorosłych psów my musimy bardziej odżywić te organizmy młode rosnące, bo one cały czas rosną, więc tutaj jest większa ilość energii, większa ilość wszystkich tak naprawdę składników pokarmowych na prawidłowe zbudowanie tych tkanek i wykształcenie ich odpowiednie. Natomiast u dużych i olbrzymich psów musimy to, mówię, optymalizować. Pamiętajmy, że masa mięśniowa stosunkowo łatwo się wytwarza, natomiast układ kostny potrzebuje odpowiednio długiego czasu na swój prawidłowy rozwój. No i tutaj, aby nie intensyfikować żywienia tych dużych i olbrzymich ras psów, ponieważ może to w przyszłości skutkować na przykład nieprawidłowym rozwinięciem się układu kostnego. Tutaj też bardzo ważna z punktu widzenia tego odżywienia mineralnego jest właśnie gospodarka wapniowo-fosforowa. My musimy zadbać o to, aby poziom tych składników był na optymalnym, trochę niższym poziomie w stosunku do na przykład tych ras małych i miniaturowych, bo absurdalnie, jeżeli my dostarczamy więcej wapnia do organizmu, to mniej tego składnika jest wchłaniane. Więc jeśli my na przykład wpadniemy sobie na taki pomysł, że szczeniak szybko rośnie, trzeba mu jakieś dodatki zastosować, to nie jest to dobry pomysł, jeśli stosujemy żywienie karmą pełnoporcjową, ponieważ możemy takiemu zwierzęciu bardziej zaszkodzić. Już w latach 70. przeprowadzono takie badania w Niemczech, w których pokazywano, jak trzykrotnie wyższa w stosunku do optymalnego poziomu wapnia ilość tego składnika szkodzi. I powstawały takie trwałe, nieodwracalne deformacje układu kostnego, bo absurdalnie pomimo wyższego poziomu wapnia był on gorzej wchłaniany. Także wybierając pokarm dla naszego rosnącego szczeniaka, musimy zwracać uwagę na to, aby była to receptura przygotowana dla, po pierwsze, rosnących psów, gdzie im zwierzę młodsze, tym większe tak naprawdę są potrzeby w odniesieniu do tych bytowych, nawet dwuipółkrotnie. Oczywiście przy osiągnięciu 50% masy ciała psa dorosłego te potrzeby troszkę nam maleją, ale zawsze są prawie dwukrotnie wyższe w stosunku do tych potrzeb dorosłego psa.
gdzie w tym końcowym etapie około 1,5 raza wyższe w stosunku do potrzeb bytowych. O tym musimy pamiętać, że te karmy muszą być specjalnie przygotowywane dla szczeniąt. No i co więcej, musimy też zwracać uwagę na wielkość naszego szczeniaka. Tak? Jeżeli mamy rasy małe, miniaturowe, to sięgajmy jednak po produkty przygotowane dla nich, bo nie dość, że odznaczają się odpowiednią ilością dla nich składników, to dodatkowo granulki przygotowywane dla tych zwierząt są mniejsze i łatwiej jest tym szczeniakom pobrać taki pokarm. Natomiast dla oczywiście większych ras ta wielkość granulki może być większa. Co więcej, no na pewno bardzo ważne optymalne dostarczanie składników pokarmowych. My tutaj nie starajmy się przyspieszyć tego okresu wzrostu. Oczywiście bardzo ważne jest białko, a właściwie aminokwasy egzogenne, które wykorzystywane są do budowy własnych tkanek. Bardzo ważne są kwasy tłuszczowe, niezbędne, nienasycone kwasy tłuszczowe, kwas linolowy, linolenowy, który oczywiście zapewnia odpowiedni rozwój układu nerwowego, no i cały szereg składników mineralnych i witamin, które musimy podać w odpowiedniej ilości i proporcji. Pamiętając o tych wszystkich tutaj 40 różnych składnikach pokarmowych, na pewno fajną, łatwą formą żywienia szczeniąt jest stosowanie gotowych, przygotowanych specjalnie dla nich produktów. Tak, nie musi się właściciel martwić o to, aby to odpowiednio poukładać w posiłku. Natomiast tutaj przy żywieniu domowym trzeba pamiętać o tym, aby odpowiednio dobierać produkty, wybierać produkty pod względem odpowiedniej jakości, tak aby one były dobrze trawione. No i tutaj te pewne obliczenia są wymagane. Także ilość posiłków, które podajemy rosnącym psom, się zmienia. Oczywiście im są szczenięta młodsze, tym więcej posiłków stosujemy w ciągu dnia. Tak? Więcej razy je karmimy. I takie w ogóle młode te szczenięta, które jeszcze są przy suce, one mogą nawet 12 razy w ciągu doby pobierać posiłek. Oczywiście z wiekiem ilość tych posiłków się zmniejsza, natomiast docelowo do okresu życia dorosłego 3 do 4 posiłków tak optymalnie powinny być stosowane w żywieniu szczeniąt.
Myślę, że wyczerpałam temat, chociaż mieliśmy jeszcze pytanie odnośnie tych dodatków. Magdo, jeśli tylko pozwolisz, ja powiem tak, lepiej wybrać coś, co jest specjalnie przygotowane dla naszego szczeniaka, bo może okazać się cennym, wartościowym źródłem składników pokarmowych. Natomiast stosując warzywa, owoce, wybierajmy te, które są dla nich bezpieczne. Czyli na pewno to, czego nie możemy stosować, to absolutnie cebuli, czosnku, tego nie wolno, nie wolno winogron, również nie powinniśmy stosować porzeczki, agrestu, awokado. To na pewno takie warzywa, które totalnie eliminujemy i owoce z diety naszego psa.
Dziękujemy bardzo Wam za uwagę, Pani doktor za jak zwykle wyczerpujące odpowiedzi na Wasze pytania. No i cóż, spotykamy się ponownie za tydzień. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.